Dzień dobry, e, witam na moim kanale Blue Fish Tarot Wszystkie Barany. E, to jest dla Was czytanie na listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. To czytanie przeznaczone jest e, nie tylko dla słonecznych baranów, ale również baranów, które są, e, które posiadają ascendent w baranie, Marsa, Wenus, Księżyc i inne planety. Do tego czytania przyzna-, przygotowałam nową talię The Meraki Tarot oraz ciasteczkowe wróżby, które towarzyszą nam już od jakiegoś czasu. W tym miesiącu chciałam zadać dodatkowe pytanie. Dodatkowe pytanie za chwilę ujawnię. Tymczasem zobaczmy, jaka jest dla Was ogólna energia dostępna w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego. Ogólna energia dla baranów w listopadzie. Mamy tutaj wieżę. Hmm. Jak będą... Jeszcze, jeszcze jedna karta chce wyjść. W zasadzie dwie. I zobaczmy. Mam tutaj Króla Buław i Słońce. W takim razie, jak będą w tej sytuacji wyglądały Wasze relacje? Dwie karty. Eee, kapłanka i rycerz kielichów. Jak będą wyglądały w tej sytuacji Wasze finanse? Mam tutaj sześć kielichów. Eee, jaka jest dla Was rada w tej w listopadzie, w tych zaistniałych okolicznościach? Mamy tutaj dziewięć pentakli. Jak będzie wyglądał koniec miesiąca u baranów? Koniec miesiąca u baranów. Mamy tutaj demeraki. I to dodatkowe pytanie, które chcę zadać, to co Was zaskoczy w tym miesiącu? O, wyskoczyła karta sama. I są to trzy buławy. Na spodzie talii dziesięć buław. Więc wydaje mi się, że ten cały miesiąc może być wielkim zaskoczeniem dla Was. Może Was wyrwać z dotychczasowych podstaw. <laughs> um, coś tu się definitywnie... Um, nastąpią jakieś rewelacje. W tym kontekście wieża pokazana i w, w, W obecności innych kart, które otaczają tę wieżę, to ja mam poczucie, że to raczej będą pozytywne rewelacje. Raczej tu się coś na, obróci na Waszą korzyść i zakończy się jakaś, jakaś ciężka sytuacja, w której dotychczas, dotychczas tkwiliście. E, zacznijmy więc od tej wieży, <laughs> która tutaj się pojawia nagle. No, ogólnie może Wam towarzyszyć e, takie uwalnianie się z jakiejś e, trudnej sytuacji. E, może ktoś Wam przyjść na pomoc w, w tej kwestii lub sami będziecie chcieli e, tę rewelację komuś przekazać, że na przykład nie macie już siły e, brać na siebie czyichś obowiązków, brać na siebie dodatkowych obowiązków. Możecie też komuś wyjawić, jakie są wasze dalsze plany, lub ktoś ma, może wam wyja- wyjawić, jakie ma na przykład plany wobec was. Ktoś tu się, mam wrażenie, chce dobić do was z przeszłości. Wraca tutaj jakaś sprawa z przeszłości, zwłaszcza jeśli chodzi o wasze finanse. Nie wiem, dlaczego zaczęłam właśnie od finansów, bo zawsze mówię o relacjach, ale mi się wydaje, że raczej to będzie miało jakby e, ogólnie bardzo duży wpływ na to, jak będą wyglądać wasze, wasze relacje w tym miesiącu. E, ktoś tutaj wraca z jakąś rewelacją z przeszłości, może z jakąś propozycją pracy z przeszłości, może kiedyś złożyliście aplikację o pracę i teraz i w ogóle o niej nawet zapomnieliście i nagle to się pojawia. Nagle, nagle się odzywa pracodawca, nagle e, chce wam coś zaproponować, e, nagle mm, wraca oferta, z, e, którą poprzednio odrzuciliście. E, przyglądacie się tej sytuacji jeszcze raz i na przykład mówicie komuś, e, co chcecie, e, mm, przedstawiacie swoje warunki. Kogoś może to na przykład zszokować. Może sami siebie zszokujecie lub też e, ktoś może was zaszokować takim powrotem, nagłym powrotem. E, nagle, nagle sobie o was przypomniał a, i, e, i nagle chce, z wami się kontaktuje. E, Może coś mieliście do zaproponowania wcześniej i ktoś to zignorował, albo obiecał Wam, że do Was wróci yy, i Wy w ogóle już po, położyliście na tym lagę i w ogóle zapomnieliście o całej sytuacji i nagle ta osoba się pojawia. Yy. Ale ja mam wrażenie, że to jest raczej taka pozytywna e, oferta, bo sześć kielichów mówi nam o takim trochę nawet idealizowaniu rzeczywistości, o wspominaniu tej osoby z takim rozrzewnieniem i z takim, e, no raczej są to dobre wspomnienia. Może mieliście jakąś dobrą współpracę z kimś poprzednio lub ktoś Was po prostu w ten sposób zapamiętał jako dobrego pracownika, jako, jako, jako taką bardzo rzetelną osobę, która, na którą można liczyć. I teraz jak się będą miały wobec tej rewelacji wasze... Ta wieża właśnie tutaj wypadło mi przy niej dodatkowe trzy karty, dwie karty, przepraszam, Król Buław i Słońce. To może być ktoś spod znaku lwa, ja mam wrażenie, bo karta Króla Buław i Słońce jest związana ze znakiem lwa. To może być na przykład coś, co wydarzyło się w sierpniu i wraca do Was teraz, w tym momencie. Może ktoś kontaktował się z Wami już w sierpniu lub Wy kontaktowaliście się z kimś w sierpniu i teraz ta osoba, <clears throat> no i może doszło do takiej początkowej rozmowy, rozeszli się, rozeszliście się w, w każdy w swoją stronę i teraz ta osoba do Was wraca lub Wy wracacie do tej, do tej sytuacji. Słońce to jest bardzo pozytywna karta, to jest chyba najbardziej taka najszczęśliwsza karta w całym tarocie, a Król Buław z kolei mówi nam o bardzo kreatywnej energii, o kimś, kto jest bardzo twórczy, przedsiębiorczy, radzący sobie w bardzo trudnych sytuacjach i mm, pociągający za sobą ludzi ku temu, żeby stworzyć coś wyjątkowego. Więc może się pojawić nagle ta właśnie osoba lub Wy możecie wystąpić w takiej roli osoby, która chce nagle objawia wszystkim wkoło, co robi, kim jest. E...
To jest bardzo dojrzała osoba i, i wiedząca, czego chce. Może tak być, że nagle wyjawicie komuś, czego wy chcecie, kim wy jesteście i co macie do zaproponowania. Wy macie do zaproponowania bardzo wiele. Słońce mówi tutaj o siłach witalnych, o takiej bardzo, bardzo pozytywnej energii. Może tryskać z Was ogromna radość i szczęście. Możecie się na przykład ucieszyć na to, że ktoś tutaj wraca do Was z jakąś propozycją, coś Wam proponuje, coś Wam przedstawia, a Wy jesteście, wpadacie po prostu wręcz w taką euforię. Tutaj w tej talii te słońce jest tak dość pokazane, no ja mam wrażenie, że to jest zaćmienie słońca, więc może coś, co do tej pory nie było jasne, ulegnie zmianie. Może nie byliście pewni tego, co, co Was czeka. Może do końca nie, też nie wierzyliście we własne możliwości. Tymczasem może się okazać, że, że tutaj będzie wyjawiony właśnie jakiś sekret. Ponieważ mamy tę w relacjach, mamy tą kapłankę i rycerza kielichów, który no tutaj może być wyjawiony sekret na, na temat jakiejś bardzo twórczej, jakiegoś twórczego projektu. Ktoś właśnie może się do Was odezwać w tej kwestii. Wy możecie też jakby e, odkryć, rąb, jakiś, odkryć jakąś tajemnicę komuś. Na przykład pokazać, pokazać komuś fragment swojej um, na przykład książki. Może ktoś z was, może ktoś z Was pisze jakąś książkę, może ktoś pisze wiersze, poezję, no, no cokolwiek twórczego to jest. <clears throat> I do tej pory się z tym krył, nie wyjawiał tego nikomu. To może być też taka osoba wokół Was, która Was bardzo zaskoczy nowym podejściem do życia, nowym wyglądem. Hmm. Na pewno zaskoczą Was zmiany, które nastąpiły w tej osobie. Lub Wy zaskoczycie kogoś.
Możecie kogoś totalnie, totalnie zaskoczyć nową, nową jakąś wizją, którą macie, chcecie przedstawić, nowym projektem, nawet nową osobą. Może kogoś do tej pory ukrywaliście, nie, nie mm, przedstawialiście tej osoby na przykład swojej rodzinie i nagle może chcecie zrobić taki pierwszy krok i, i ogłosić na przykład wszystkim, że, że jesteście z kimś, że jeżeli do tej pory byliście samotni, to może się okazać, że taka osoba nawet się pojawi, która na przykład do tej pory powstrzymywała się przed tym, żeby Wam coś zaproponować. Jaka jest dla Was rada? <laughs> Rada w tej kwestii, w tej, w tej sytuacji jest taka, że mamy to dziewięć pentakli, które mówi nam o mm, zadbaniu o swoje pieniądze, o swoje finanse, o siebie, o postawieniu na siebie i na swoje potrzeby. Dziewięć pentakli to jest energia, w której bardzo długo na coś pracowaliśmy i teraz możemy korzystać z, jakby z owoców tej pracy. Jeżeli do tej pory na przykład pracowaliście dla kogoś, to zalecane Wam jest teraz, aby pracować samotnie, w, w pojedynkę. Tutaj jest nagle ta rewelacja się objawia, pojawia się ktoś z przeszłości, zwłaszcza jeśli chodzi o finanse. Może to jest ta okazja, którą warto wykorzystać, bo to Wam da po prostu poczucie bezpieczeństwa i takie mm, poczucie, że możecie liczyć na siebie i na swoje możliwości. Żeby popatrzeć na przykład na tę samą sytuację tutaj, jeżeli ktoś Wam coś tutaj proponuje, to popatrzeć na to w ten sposób, że yy, cenić siebie wysoko, mam wrażenie. Cenić siebie wysoko, ponieważ yy, wy, wy wiecie, ile wy jesteście warci. Wy wiecie, ile wy potraficie zaoferować, ile wy macie do zaoferowania i oczekujecie podobnego zwrotu. Że to nie, to nie może być tak, że ktoś nagle wraca i coś od was chce e, i, i jemu się wydaje, że, że, że może z wami coś negocjować, podczas gdy wy wiecie na przykład, że to, co wy proponujecie, jest bardzo dużo warte. Um, Budowanie takiej pozycji e, dziewięciu pentakli nie jest łatwe. To jest naprawdę bardzo długo, długa droga i to nie jest tak, że ktoś Wam podsunął coś pod nosek e, na złotej tacy, tylko to jest po prostu ciężka praca. Więc Wam jest doradzane, żeby cenić siebie i, i swoją pracę przede wszystkim, e, i swoje finanse, zadbać o to. E, Co Was zaskoczy w całej tej sytuacji w listopadzie, to mamy tutaj trzy buławy. Czyli rzeczywiście to, co Wy tutaj zaproponujecie, taką jakąś rewelację, <laughs> rewelację, to zaskoczy Was to, że przy, przyjdzie do Was bardzo dobry zwrot. Że to Wam pozwoli też wy, uwolnić się z jakiejś takiej dość niejasnej sytuacji, dość mam wrażenie tutaj takiego uwolnienia. Może to rzeczywiście chodzi o to, że uwolnicie się z jakiejś sytuacji. Tutaj też mam wrażenie tutaj takiego, jakiejś takiej chęci e, oddalenia się z, z jakiegoś takiego ciężaru, obcią- o, trudu e, i przygniecenia. Też mam wrażenie. Ten ptak, ptak wzlatuje z tym, z tą gałązką bazi i może ma do przekazania coś, jakąś taką rewelację, jakąś taką wiadomość, chce coś zaoferować światu. A, bo do tej pory na przykład nie był, nie, nie mógł, nie był w stanie. Co Was zaskoczy, możecie się samych, samych siebie zaskoczyć, że macie w sobie jeszcze tyle siły i bardzo wiele do zaoferowania. E, koniec miesiąca wygląda w ten sposób, że to może przerosnąć Wasze oczekiwania. Że Wy się na przykład możecie nie spodziewać tego, jak będziecie odebrani. <clears throat> Przepraszam, jaki wielki sukces możecie odnieść w tych swoich dążeniach po tej całej rewelacji, po tej całej jakiejś takiej wstrząśnięciu wszystkimi w koło, ja mam wrażenie. Wy się po prostu nie spodziewacie tego. Jak możecie być na przykład bardzo pozytywnie odebrani? Bo karta Meraki w, w, tym, w tej akurat talii to jest ostatnia karta w, w tarocie po karcie Świat i ona tutaj mówi o, zaraz Wam powiem, Jest to nowa talia, nie wszystko jeszcze pamiętam, bo jest y, oprócz tych y, tradycyjnych kart, są tutaj, jest kilka dodatkowych kart dworskich i także takich kart wyroczni. I karta Meraki jest y, <clears throat> jedyną taką, jak, y, wiel-, y, która y, przypisana jest do wielkich arkan i ona mówi tutaj o czystej, czystej miłości, kreatywności, yy, prawdziwej miłości, przepraszam, kreatywności i również empatii. Więc ja mam wrażenie, że to, co wy tutaj zaproponujecie, yy, jakąś taką rewelację i, yy, i wstrząśniecie wszystkimi w koło tymi swoimi rewelacjami lub to, co może przyjść do was, na przykład z przeszłości, to, to da wam to takie poczucie szczęścia, takie, taką, taki zastrzyk energii, taką wiarę w siebie i chęć też dzielenia się z innymi tą swoją radością. Ja tutaj też mam poczucie takiej lekkości, takiego nawet powrotu, rzeczywiście powrotu nawet do dzieciństwa, do tego, co y, przeżywaliście w przeszłości, na przykład z drugą osobą. Y, no może być bardzo mile spędzony czas z kimś z przeszłości również. Y, pomimo tego, że to jest ostatnia karta w tarocie, to ja mam tutaj poczucie takiego naprawdę spełnienia. W przeszłości mogło być dość ciężko. Mamy tutaj te dziesięć buław i jeszcze to dziesięć mieczy dodatkowo. <laughs> O Jezu. O, więc to jest, to jest karta trudu, to jest energia obciążenia, to jest karta mm, nawet takiego, ja mam tutaj poczucie bólu fizycznego. Może było coś, dźwigaliście coś na swoich, na swojej głowie, nawet, nawet e, mogły do was, e, mogły was obciążyć problemy innych ludzi. E, mogliście na przykład e, mm, brać na siebie za dużo, za dużo obowiązków w pracy, za dużo obowiązków w domu. Nikt mógł wam na przykład nie pomagać w tych, w tych trudach i znojach i coś dźwigaliście niepotrzebnie. No ale dziesiątka to jest, yy, dziesiątka to jest koniec cyklu i to jest już w przeszłości. To odchodzi do przeszłości w listopadzie. Ja mam wrażenie, że tutaj w listopadzie jest yy, jakieś, jest naprawdę poczucie lekkości, yy, uwolnienia i yy, I przede wszystkim zadbania, zadbanie o swoje potrzeby, o to, co Wam podpowiada Wasze serce, o to, o, o zadbanie o swoje poczucie bezpieczeństwa. Mam też tutaj takie wrażenie, że odnoszę tutaj takie wrażenie, że będziecie chcieli zadbać o swoje poczucie bezpieczeństwa w tym miesiącu. Może do tej pory nikomu nie mówiliście o tym, jak Wy się czujecie w tej sytuacji i może to po prostu Wam, może miarka się po prostu prze, prze, przeleje, nie wiem, czy można tak powiedzieć, i a, możecie komuś nawet wyjawić swoje jakieś plany, swoje jakieś e, do, dotychczas niewypowiedziane e, potrzeby. No i mam wrażenie, że postawicie w tym miesiącu na siebie i odniesiecie sukces. W, zobaczmy w takim razie, co nam powiedzą jeszcze dodatkowo ciasteczkowe wróżby. Dla baranów na listopad. Co chcą nam powiedzieć w listopadzie? Mamy dwie karty. Mamy komunikacja i mądrość. Komunikacja najpierw. Eee, hmm. No i to jest adekwatne do tego, co, co ja tutaj powiedziałam na temat tej przeszłości, bo mamy tutaj to spotkanie z kimś właśnie z przeszłości może przynieść miłość i odnowienie przyjaźni. E, jakiś e, szczęśliwe, szczęśliwa wygrana również możliwa. Więc e, tak jak powiedziałam, e, powrót do przeszłości, ktoś może się pojawić, może ktoś Wam zaoferować jakąś e, na przykład ofertę pracy, e, to co kiedyś e, robiliście i teraz może jakiś klient z przeszłości, jeżeli macie własną działalność, to może się pojawić właśnie taka osoba z przeszłości, która spowoduje, że to może być jakaś taka intratna propozycja. No ale mamy również tą mądrość, która mówi o tym, że spojrzenie na przeszłość, skoncentrowanie się na przeszłości to strata przyszłości. Porada jakiejś starszej osoby spowoduje, że pozwoli Wam to po prostu się oddalić. Może oddalić się właśnie od tej przeszłości. Może to, że Wy się zaprezentujecie w jakiś taki nowy, niespotykany sposób, spowoduje, że e, na przykład e, Tak jak powiedziałam też o tym, że wasza, now, że wasza nowa jakby taka, wasz nawet nowy wygląd może kogoś zszokować. A, i a, ludzie spojrzą na was w zupełnie inny sposób. Możecie, możecie po prostu możecie po prostu bić taką energią, której się ludzie na przykład nie spodziewali. Jakaś starsza osoba, może to wy, może po prostu, <laughs> może do tej pory ludzie was postrzegali jak taką właśnie osobę, która już e, nic nie jest w stanie nowego zaproponować i nagle y, ogarną was takie siły witalne, których się po prostu nikt nie spodziewał i może w ten sposób zaszokujecie ludzi i spojrzą na was zupełnie inaczej. Będą was odbierać zupełnie inaczej. I to wam pozwoli y, oddalić się od takiego y, hmm, nawet wizerunku y, na własny temat, pomysłu na własny temat z przeszłości, który może was po prostu powstrzymywał przed tym, żeby, żeby się dalej rozwijać. Wydaje mi się, że to wszystko, moje drogie barany, w, w tym czytaniu. To wszystko, co chciałam Wam przekazać i co tarot chciał Wam przekazać. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie, serdecznie. Życzę Wam spokojnego miesiąca i do zobaczenia w grudniu.